No cześć, Young Miki, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale, a w dzisiejszym odcinku...
Poczekaj, bo to się niszczy dopiero, chłopie.
O nie! Spadł! Ej, stary, bo... Ej, nie zginąłem, uff.
O, żyjesz?
Jest ze mną Paczol.
No cześć, Young Paczol, a w dzisiejszym odcinku jestem Young Zagadkol.
<laughs> Young Zagadka, dokładnie tak. Przed chwilą wbił Jawor na serwer, tutaj macie, Jawor wchodzi, wychodził, coś nie wiem o co chodzi, ale napisał mi tak, że coś się stało z moją wyspą Spant i że musimy tam iść to sprawdzić. Więc chodźmy to sprawdzić.
Tylko jedno w głowie mam, tę wyspę Spant.
<laughs> Dokładnie tak. Boję się, że coś się stało z tymi pandami. Nie wiem. Podobno to powiedział Jawor, żebym włączył nagrywanie, więc włączyłem, więc sprawdzamy, co to mógł zrobić Jawor na mojej wyspie.
Nie no. Dobra, powiedz mi, Miki, czy to brązowa panda gdzieś uciekła, czy co?
Aha, no nie, moja najlepsza panda uciekła. Czyli Jawor mnie okradł.
Tu masz chyba coś, tu masz tutaj.
Hej Miki, twoja brązowa panda była bardzo niegrzeczna, dlatego poszła grać na maszynach od Mandzia. Szukaj, a znajdziesz. No dobra, <laughs> czyli po prostu lecimy do maszyny Mandzia. Dobra, czyli na razie...
Maszyny Mandzia, to jest na ten, na midzie.
Tak, no... <laughs> Na spawnie, no.
<laughs> Na spawnie.
No tam na spawnie.
Nie, to jest, ja tutaj delfinka biorę sobie,
O, ja też sobie wezmę delfinka. Gdzie on jest? Aha, tylko ciebie wziął. Dobra, miło mi. Mnie olał.
bo to mój ziomek.
A, dobra, mnie teraz już wziął. I płyniemy szybko tam.
Dobra, tryharduję zagadkę na szybko, kto pierwszy, ten lepszy, nie?
<laughs> No nie!
I będę miał brązową pandę. Tu są kolejne delfinki.
Ej, nie, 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 to moja panda.
Stary, ja ją znajdę legalnie.
Nie, ale to było hej Miki, nie było hej Paczol.
No co nie? No dobra, ja nie wiedziałem o tym, dlatego ja tego nie czytałem, więc ja o tym nie wiem. I sobie znajdę po prostu pandę dla siebie, nie?
No nie, no Paczol, bądź kumpel.
Czekaj, ja tam idę zagrać w maszynach Mandzia. O, jesteś pierwszy!
On... No?
A, trójząb ma frajer.
<laughs>
Co za typ się zboostował.
Ale generalnie...
Nie, no tylko w dostałem.
Dobra, za dużo razy mówię generalnie, Jezu. Przepraszam, naprawdę oglądałem wczoraj swój odcinek i chyba na jeden odcinek powiedziałem 80 razy generalnie, jest przypał. Dobra, już mamy. Patrzcie, ale było to skomplikowane, patrz. O, ale skomplikowane.
O kurde, ale maszyny.
O, ale maszyny. Dobra, tu jest coś do obliczenia, no nie. Hej Miki, oblicz.
Ja nie liczę.
No nie, no pomóż.
Ja nie liczę. Raz, dwa, trzy, ja nie.
27 razy 32. Masz kalkulator?
Weź sobie kalkulator, Boże. 27 razy ile tam jest?
27 razy 32.
Dobra, to się równa 864, a drugie?
To jest minus 52 razy 7.
52 razy 7. To tam było ile? 862. 864, dobra. To jest równe 500.
A, dobra, no jestem 500, dobra.
To jest równe 500. Drugie?
To jest 21 razy 6 plus 187 razy 2.
No. To 87?
To 87, tak, razy 2.
Dobra, tu mamy
Czyli 500.
na 500. <laughs> Co?
500 na 500, tak? Tak?
No tak.
No dobra, no to lecimy na te koordynaty. Czyli no, Jawor tutaj chciał nas przechyszczyć.
No nie zaszalał z obliczeniami.
No nie zaszalał, nie zaszalał, ale no.
Nie, na szczęście jest coś takiego jak kalkulatory, bo mi się nie chciało liczyć tak głową.
Bo... Znaczy ogólnie, no, matematyka matematyką, ale komu by się chciał to liczyć w pamięci i po co, nie? No to kalkulator better.
Ta, no. Szkoda czasu, szkoda czasu. Nawet na maturach są kalkulatory.
Ty, no serio?
No, <laughs> no tak.
Dobra, to jest 500, nie wiem, że to będzie pod wodą, Jawor.
No nie. Ja, ej, ale moja ej, stary, o ile, że on zakopał tą pandę po prostu.
Ale czekaj, gdzie?
No, pod wyspą. O ile zakład, stary, że on po prostu ją zakopał.
Nie. Dobra, jest tutaj coś.
Masz coś? To czekaj. O, widzę. Czekaj, bo nie widzę. Pandy boją się potworów. Tam, gdzie musisz ich iść, jest ich sporo. Są wysoko i spadać się nie boją. Ekspiarka.
Chyba tak.
No, ekspiarka.
Chyba ekspiarka, no.
Teraz kogo? Ej, ale to było fajne. To było takie, że chwilę, tak sekundę trzeba było pomyśleć, o co mu chodzi.
Stary, my nawet zagadkę tryhardujemy, to jest przykre.
No, to jest przykre. Od razu po prostu biegniemy. Jezu.
Od razu, no, nawet nie zastanawiam się.
A my 10 minut musimy, stary. To tak. O nie.
8, stary, 8 pod reklamki.
A, no tak. Ale to czekaj, musimy przedłużyć. Kurde, o co mogło mu chodzić?
Nie wiem, imo ja bym tam, gdzie się boją pandy, czy tam...
Ekspiarka Kuby może? <laughs> Może ekspiarka Kuby?
Kurczę, ale powiem ci szczerze, ja dzisiaj jakieś pogłoski miałem, oczywiście nie używam, że tak powiem, z czatu informacji, że Mandziu mi wysadził podobno Mob Grinder.
No. Mhm.
I możliwe, że, no tak słyszałem, ale nie jestem pewien, nawet tego nie sprawdzałem.
Co?
Takie słyszałem, po prostu parę osób tak napisało taką plotę, no ale szczerze nie wiem, czy to jest prawda.
Czyli musimy sprawdzić zagadkę i przy okazji zobaczyć, czy Mandzio ci nie wysadził ekspiary, tak?
Szczerze nie wiem, czy to jest prawda. Ta.
XD.
Pokczam.
PogChamp.
Stary, najgorzej, trzeba biegać przez pół mapy, żeby znaleźć jakąś pandę.
Tak. Ale to są typowe zagadki na kwadratowej masakrze. Biegasz po prostu, stary. Ej, nie wiem, no mega mi kusi, czy sprawdzić, czy po prostu nie jest to pod wyspą, ale nie. Wolę dokończyć, bo to też jest frajda, co nie?
Dobra, ja sprawdzę i ci nie powiem, dobra?
Dobra, no.
Ja sprawdzę i ci nie powiem.
No, a ja jestem po prostu... No bo nie chcę psuć zabawy sobie, bo to jednak jest fajna sprawa, co nie?
Sprawdziłem, ale ci nie powiem.
<laughs> Dobra. Generalnie...
Mogą dać widzowie znać w komentarzach teraz, czy uważałem, że to jest pod wyspą.
Dobra, nie mówię generalnie. <laughs> Dobra, właśnie, możecie napisać w komentarzach, czy Jawor to schował pod wyspą, czy się bardziej postarał. Dobra.
Czajcie, jakby tak miał w dupie wszystko i... A, podkopię mu pod wyspę i postawię tabliczki wszędzie, gdzie się da i...
Tak.
Zobaczymy, co typ zrobi.
No. Generalnie... A! No, eksperka nie jest wywalona. <laughs> Nie
A, no to hejterzy będą hejtować.
Hejterzy, no. A ja, stary, nie wiem, o co chodzi, że ja tak powtarzam słowo generalnie. Może ja chcę być jakimś generałem, czy coś.
Może.
<laughs> Może.
Generalnie.
Generalnie jest taka szansa.
To tak, to nie jest nasza ekspiarka.
No to przypał. Ale nie, no mógł to zrobić taki, że... Bo to całkowicie po drugiej stronie mapy i szczerze, ja nic tu nie widzę.
Na F5 sprawdzam.
No ale to się boją, czy się nie boją?
Czekaj, czy on to mógł schować gdzieś? Czekaj.
Tył raczej nie.
Że pandy się bałem potworów, tak? Było napisane, że... Może on tutaj zrobił.
Nie, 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 że tak, że...
O, proste! Ale IQ 500 zrobiłem.
Gdzie?
Przyrzekam, że nie sprawdzałem tego w ogóle. Że odcinek...
Tyłu?
Ta, no, po prostu postanowiłem, że sprawdzę. I jest tam. Piszę tak.
O kurde.
Panda tu była, lecz do mostu doskoczyła. Do tego, który jest najstarszy w tym sezonie, także idź szukaj, bo nie będzie pandy w jej schronie.
Najstarszy most to nie jest mój czasem?
No mi się wydaje, że to jest ten. Sorry, sorry, że tak dziwnie czytałem, ale trudno mi było to czytać
Tam, Najpierw liczyć nie potrafi, potem przeczytać.
jak na F5. Teraz czytać. No, trochę przypał.
Ja pierdzielę, co za typ.
No, sorry, sorry.
Ty, mój most jest najstarszy, czy jest inny jakiś most? Chyba mój.
Nie no, twój chyba pierwszy raczej. No tak.
Tak, chyba pierwszy,
Tak, tylko prawie zbudowałeś w drugi dzień chyba sezonu, stary. W drugi dzień sezonu, no.
No to chociaż blisko. Czekaj, a coś było jeszcze?
Chociaż blisko.
Nie, chyba nic nie było jeszcze, dobra. To probably jest mój most.
Probably. No to probably.
Probably.
To chodź zobaczyć.
Który jest do tej pory niedokończony, nie?
Ten most?
Tak.
No ale to jak wszystko na KM. Tak szczerze, wszystko stare.
Stary, zapłaciłem żelaznemu.
Ej, ej, stary, ej, pomyśl, stary, wszystko na kwadratowej zostało zaczęte.
Zobacz.
Nic nie zostało skończone. Patrz, twój domek.
Zobacz mój domek, stary. <gasps> Ty!
Co?
On to robił. Zobacz, dach jest.
Robił? O lol. <laughs> Czyli jednak.
Czyli jednak robi ten domek. Bo dach jest, jeszcze piętra brakuje.
Jednak robi, tylko pewnie materiałów zbiera, no.
Hog, dobra, ja już miałem hejtować, ale dobra. Bo to miało być oddane 2 tygodnie temu.
Ale patrz, stary, wszystko zaczęło... No właśnie, wszystko zaczęło, patrz, moja wyspa Pan została zrobiona, tylko miałem do niej dorobić most i nie dorobiłem.
No.
Tutaj twój most został zaczęty i też nie został skończony, no. Wszystko tutaj. Chyba tylko Torek tam dokończy rzeczy.
Dobra, na moście. Jacyś porąbani goście na moście? Tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
Trzeba, wiesz, szukać, bo Jawor mógł to, wiesz, ukryć. Ej, to jest trudna zagadka akurat, ta teraz to dał.
Zobacz nad tym. Najstarszy most. Kurde, a może to jest gdzie indziej? Nie. Dobra, idę na...
Ale on to mógł ukryć, stary, pamiętaj, na F5 sprawdzaj też.
Fest.
<laughs> Nie no, gdzie on to mógł ukryć, bo teraz jest przypał.
Ty, tu nie ma.
No to teraz będzie, właśnie, sprawdźmy u góry, a tam nie widzisz? Na z drugiej strony tam nic? Nie widać tam nic.
Nie wiem, czekaj, jeszcze sprawdzam sobie po bokach. Ale raczej lian by nie było.
Jaki most mógł być?
Ty, no nie wiem jak tam twoja... Jaki może być inny most? Najstarszy na tym sezonie.
Może coś chodzi, że jest najstarszy. Nie wiem. Jest starszy na tym sezonie, czekaj, sprawdzę tu.
Czekaj, tu jeszcze na górze sprawdzam. O, jest, jest, jest! U góry tu.
Dobra, super, uff. A już się bałem, że będziemy pół godziny musieli spędzić na szukaniu.
O. A, przed chwilą narzekał, że nie ma 10 minut z odcinka, a teraz pół... <laughs> O Jezus, o Jezus.
Dobra, co tu piszę? Brawo! Przeszedłeś ciężką drogę, żeby uwolnić pandę, która jest zakopana pod twoją wyspą. Widziałeś ją.
Nie.
Z prezentem.
Ho, ja ci pokażę, gdzie sprawdzałem i nie ma tam jej. Nie ma tam jej.
<laughs> No, jak to?
Ja naprawdę jej nie widziałeś?
No serio, tam nie ma. Znaczy ja sprawdzałem pod wyspą typowo, nie kopałem w wyspie. Dobra, Jawor, jesteś jednak leniem patentowanym.
No, to było pewne.
Czyli ona na wyspie, a ja sprawdzałem pod, że tam gdzie jest piasek, nie? Myślałem, że tam wody nie ma trochę i...
Ej, gdzie ona może być? Jej co?
Jest tu gdzieś?
Ta jest, czekaj, patrz. Tutaj jest. Ta. No co, ale leń, on nawet stary nic nie...
Boże!
Znaczy leń, no zagadkę zrobił, ale...
Nic nie robi cały dzień.
No ale leń, że <laughs> stał ją pod wyspą, to było pewne.
Nic nie robi cały dzień.
<laughs>
Na tapczanie siedzi leń.
On tu jest, a? Ona jest tu. Czekaj, gdzie ona jest?
Tu. Tu.
Dobra, ho, pando. O, i tu jest... Czekaj, tu jest niby prezent, chyba chodzi o tą... Gratuluję. Wykonałeś głowę swojego brata.
Co?
Wygrałeś głowę swojego brata. Czemu głowa zombiaka?
Czemu zombie jest... Weź ją podnieś, może jest jakiś tam... Nazywa się jakoś.
O co chodzi?
Wytyfy.
Głowa zombie? Nie no.
Poczekaj, ja idę sprawdzić, czy to nie jest czasem moja głowa zombie z domku.
<laughs>
Bo to też będzie hit. To też będzie hit.
To będzie hit. A czemu mojego brata? Nie rozumiem. Czy mam brata zombiaka? O co chodzi?
Nie, to nie jest ta głowa, stary.
Jawor, Jawor. To to? Po prostu zdobył głowę i myśli, że to jest rzadkie na serwerze, a że nie gra, to nie wie, że każdy to ma.
Boże, Jawor naprawdę jeszcze pod wyspą ją zakopał, stary, w tym samym miejscu, gdzie ona była.
Ta... A ja ci mówiłem, że tak będzie na pewno. O, chodź pantko, chodź. O.
A widzowie ciekawe, czy się skapnęli. Jest tu coś jeszcze?
Ta. Jak napisaliście, mieliście rację, to przypnę wam serduszko.
Gratuluję, wygrałeś głowę swojego brata. Czemu brata?
Nie wiem, stary.
Nie no, Jawor 300 IQ zagadka.
<laughs>
<laughs> Szczerze, do tej pory nie wiedziałem, gdzie jest ta panda.
Ale czemu brata? No, ja od razu wiedziałem, że znając Jawora, to było pewne, że to jest pod wyspą, stary. Czekaj, to...
Ale ja sprawdziłem i nie widziałem nic podejrzanego, nie zauważyłem tego po prostu, nie?
No, to było...
Wygrałeś głowę swojego brata.
No. Ale generalnie stary...
Tego nie rozumiem jeszcze.
A, nie generalnie. Och, przepraszam. Ale...
Generalnie.
No... <laughs> Że to mówię, ale w każdych zagadkach, które jest na kwadratowej masakrze, to coś jest, że na mojej wyspie. Zawsze.
Ty, no racja, zawsze jak skarb jest jakiś, to jest ten...
Coś tu na mojej wyspie.
Tabliczka u ciebie albo coś takiego, nie?
Tak, jak tak. Ostatnio to była skrzynka i w ogóle.
Ale czemu głowę swojego brata? Do tej pory nie mogę rozkminić.
To <laughs> nie wiem.
Niech widzowie dadzą znać w komentarzach, dlaczego głowę swojego brata.
Ta, bo Jawor pewnie coś w tym... Jakiś mem? Nie wiem.
Mema wymyślił, że Miki to zombie, że tyle gra na KM, czy co?
Nie wiem, możecie to mi wytłumaczyć w komentarzach, będę wam bardzo wdzięczny i będę wam też bardzo wdzięczny, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie łapeczkę pod filmem, oczywiście jeśli wam się podobał. Ja byłem Young Miki, a tu był ze mną Young Patrol i co?
Za 2000 łapek w górę wyrzucam kilo z mendingiem do lawy i oddaję czapkę Evronowi.
<laughs> O, no i pokczamp, dobra, to do zobaczenia na następnych filmach, hejka!
Pa, pa!